Siemano, siemaneczko, to znowu ja. <clears throat> Dzisiaj jaram się totalnie, absolutnie, dlatego że do tego pana, o, jak widać, drzwi uchylone, to się dzieje. Yy, przyszła mi pierwsza paczka z yy, Francji. Także, o, proszę bardzo, taki oto kartonik. Oryginalne części Porsche do Porsche. Także nożyk w dłoń i odpakowujemy. Okej, więc tak jak mówiłem, odpakowujemy. Tu może trochę być widać, bo o, nie wiem co będzie pierwsze, czy unboxing, czy tutorial. Ściągałem kierownicę. Także delikatnie. Raz, dwa, trzy. Po pierwsze, koszulka Golf. No nie mogę sobie jej, powiem szczerze, <laughs> odmówić. Dobra, po drugie mamy uszczelkę. Proszę bardzo, oryginał do relingów. Druga uszczelka, również Porsche, też pod drugi reling. Ta jest chyba lewa, a ta jest prawa, zresztą obojętne. Dobra. Tu mamy kiełki, takie w zderzak, na jedną i na drugą stronę. Proszę bardzo, prawy, lewy. Z ciekawości. A, dobra, później, kiedyś. Dobra, dalej. A, tu są te. No, to zaraz. Jednym z poprzednich. O, nasze śrubki i śrubeczki, które są do y, osłon w bagażniku. Także też założę i zamontuję. To jest ta, te są akurat dwie do osłony akumulatora, te są do tych y, osłon takich bocznych. Torx T dwadzieścia pięć. Brakowało, dorzucam.
Yy, uchwyty do relingów. Jeszcze jedno powinno być. O nie, to nie. Dobra, zaraz tam znajdziemy takie uchwyciki, żeby nam te relingi dachowe się ładnie trzymały. Sztuków dziesięć powinno być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, dobra. Nowy znaczek. Mm. Uszczelka i do tego nakręteczki, żeby go przymocować. No to nie są nakrętki, to są takie gumki. No nieważne, w każdym razie nowy. Auto idzie na lakiernię, akurat maska będzie robiona, więc żeby już było po całości. Dobra. Co tu mamy? A, to jest ważna rzecz. Moje auto ma obrzydliwy <clears throat> znaczek dziewięćset jedenaście prosto z AliExpress. Więc ja, żeby było ładnie, o! I będzie w oryginale tak jak, dokładnie tak jak powinno być, <clears throat> a nie jakieś obrzydliwe dziewięćset jedenaście. Także również oryginały Porsche. Mm. Ważna sprawa. Dobra. A tutaj prosta rzecz, a będzie cieszyć. O! Zawieszka do kluczyka. Oryginał również. Jaka pierdółka, też sobie nie mogłem odpuścić. Dobra. Co tam jeszcze jest? No, ale zaraz do tego dojdziemy. To na razie odłożę. To do kosza. Dobra. To do kosza. Uszczelka. To była chyba najdroższa rzecz z całego tego pudła. To jest uszczelka. Kawałek gumy, pewnie jeszcze do tego produkowany w Polsce. No, dokładnie. Made in Poland. Hutchinson, dzień dobry. Yy, jest to uszczelka yy, szyberdachu. No, bo jest sparciała i brzydka, więc przy okazji lakierni również będzie robione. O, tu jest, o no proszę, dziesięć. Czyli tak jak powinno być. A tu jest druga część. To się wpina w dach, to się wpina. Gdzie one są? O, to się wpina w reling, to się wpina w dach. I montujemy relingi. Dobra, czy mamy tu coś jeszcze?
Nie. Czyli wszystko się odliczyło. Chyba. A to jest taka, przepraszam, taka część, do której tutorial właśnie robię. Z tym jednej rzeczy bardzo ciekawy. Nówka sztuka, przełącznik zespolony. Ha! Zobaczmy. W moim przypadku jeden drobny problem, czyli... O, no proszę. Tu działa. <laughs> U mnie niestety nie blokowały się, kierunkowskaz się nie blokował w lewą stronę, ale tu się wszystko jest nówka sztuka, także będzie, mam nadzieję, wszystko ładnie działać. No, również oryginał oczywiście Porsche, także zadowolony jestem. Także dzięki bardzo, to był unboxing pierwszej partii w zasadzie części. O, proszę bardzo. Są wszystkie. Wszystko ładnie. No, mam nadzieję, że się jakkolwiek podobało. Zapraszam na tutoriale, większość z nich sam będę montował. Także <clears throat> mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. O, zasłoniłem mikrofon. Yy, mówię, większość z nich będę sam osobiście montował i do wszystkiego będę robił film, yy, jakieś tam foteczki, więc mam nadzieję, że będzie się podobało. Także dzięki bardzo i zapraszam do oglądania. Cześć!